Yy, witam. Jest godzina czwarta trzydzieści trzy. Yy, sobota, dwudziestego sierpnia. Czekamy jeszcze na kolegi, na Daniela. Yy, jedziemy na Godulę, na rybki, na parę godzin. Mamy nadzieję na parę ładnych karasi, na liny. No, niedługo wyruszamy, tylko jeszcze kolega przybędzie. E, Będziemy łowić na czerwone robaki. Przede wszystkim na to, bo to jest staw na czerwone robaki. Dodatkowo mamy zanętę e, Lorpio uniwersalną. Będziemy łowić na metodę oraz na, na zwykłą e, gruntówkę przelotową.
Ale go nie ma.
Jeszcze nie ma kolegi. E, Kiedy się rozłożymy, e, jeszcze coś tam nagramy. Także do zobaczenia. No witam, już na stawie. Tutaj kolega Daniel, który doszedł, który doszedł.
Witam.
Już jedno branie było teraz. Bardzo ładnie przykleiło do wędki, ale niestety puste. Kolega łowi klasycz-, klasyczną gruntówką na sprężynkę przelotową, na haczyku czerwony robak, tak jakby wszyscy. Właśnie będzie zarzucał. My tutaj łowimy na e, dwa razy method feeder z kolegą. No, zestawy mamy wrzucone jakoś od dziesięciu minut może. Pierwsze branie było. Także czekamy na większe ryby. No, jako że mamy spokój, na razie nic się nie dzieje. Postanowiłem co nieco opowiedzieć o tym stawie. trzydzieści lat temu była to przepompownia wody. Prosperowała ona około jakieś dziesięć lat. Po zamknięciu tej przepompowni, pięć lat później P Z W zajęło się tym stawem. Z tego co mi wiadomo, wpuszczono tutaj całkiem niezły okaz karpia, bodajże nawet do ośmiu kilo. Występuje też karaś, tylko nie wiem, nie wiem jaki jest duży. Lin na pewno jest spory. Wzdręgi o dziwo tutaj zazwyczaj przekraczają dwadzieścia pięć osiem centymetrów, także są dosyć spore, jak na wzdręgi. Cóż mogę powiedzieć, do tego dodać? Koledzy? Help. Nie, Daniel tutaj, Daniel tutaj <laughs> presa kamer, nie? Damian. A nie. Damianku, powiedz coś.
No co mam powiedzieć? No na razie mamy spokój. Więc na razie mamy spokój, nic się nie dzieje.
Zdruzgotany jest.
No powiem...
<laughs> No, chłopak się załamał po tym, jak e, ja z kolegą Danielem mieliśmy branie, no a on nie. No i tak to wygląda.
Załamał się. <laughs> Psychicznie i, i fizycznie.
No, no, proszę, proszę spojrzeć, jak słaby jest nasz kolega psychicznie. <laughs> A nic, wracając do stawu, e, no istnieje on właśnie, tak mówiłem, przez trzydzieści lat. Ryby tutaj są naprawdę duże, z tym, że nie znamy tego łowiska e, tak dobrze, jakbyśmy tego chcieli. Także jest to typowo dzisiaj wypad taki fartowny. Liczymy na łut szczęścia i nic więcej.
Lecimy.
No, dobra. Także omówię teraz e, moją wędkę. Jest to wędka typowo feeder. Ciężar wyrzutu do dziewięćdziesięciu gram. Długość trzysta sześćdziesiąt. Miękka szczytówka. Ta, ta jedna z tych największych. Tak, łowię na metodę. Proszę bardzo. Podajnik Drenana dwadzieścia pięć gramów large, ten duży. Jest to zestaw przelotowy. Tutaj proszę na końcu. Jest koralik z ołowiu, aby było to wszystko przelotowo. Proszę. Przypon długości bodajże chyba sześć centymetrów. Na włosie czerwony robak. Tutaj proszę. Tak wygląda foremka od Drenana. Mam tutaj takie, takie małe wżłobienia. Nie wiem, czy to będzie widać.
Widać.
O, pokażę, jak, jak sobie napełniamy tą foremkę. O, jest tutaj przynęta. Nasypujemy. Nie. Naciskamy. I następnie powinno to wszystko ładnie odejść. O, proszę bardzo, tak wygląda gotowe, gotowy podajnik już do wrzucenia do wody. Także narzucimy. Małe pytanko, czy Jerzyk teraz kogoś nie przerzucił? Ciebie na bank nie. Damian, ciebie? Ciebie, ciebie raczej nie, nie?
Ja nie.
Dobra. No i to było.
No.
No jest pierwsza ryba właśnie przed chwilą.
O.
Zobaczymy, co to, co to teraz będzie.
Kolega.
Uważaj.
Kolega ciągnie.
Jakie?
Branie było ładne.
No, coś tam fajnego chyba jest.
Musimy przyjść zobaczyć. Kolega tutaj.
O, a to już jest, coś jest.
Kolega tutaj już z podbierakiem czeka.
Lin, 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 ale fajny, fajny. Lin, lin, czekaj. Karaś. O, o, jeszcze, jeszcze, ale uciekło.
Powoli, powoli damy. Jest, ładna rybka.
Dobre, mamy.
Tam uważa, ma wędka.
Uważam, uważam, nie bój się.
Ładna sztuka.
Pokaż.
O, masywo, masywo.
Teraz go. Karaś. No. Wow, ale fajny, fajny.
Masno.
Powolutku.
Karasiek.
Elegancko zaczepiony. Łowca.
Jak profesjonalista.
Tak jest.
O kurde, ale się zapiął. Ale strasznie, ty. Ale zapiął się okropnie, stary. Nie wypychać, albo nie, nie wiem, czekaj, moment to. A nawet najpierw go zmierzymy.
I jak? Zadowolony?
No tak, w końcu po trzech nieudanych braniach jest w końcu rybka, która ma dwadzieścia sześć, no prawie dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem centymetrów.
dwadzieścia siedem, sześć, siedem, dwadzieścia siedem prawie. To nie ma źle, ładna rybka, waleczko. Fajnie się teraz odpiąć. No.
No tak felernie się zapięła, że ciężko ją odpiąć.
Ale kurde, ale pychol ma, nie? Stary, naprawdę. Ty okropnie, stary, nie? No bez kitu. No halo.
Pokaż, jak się zapięła.
Proszę bardzo, o.
Uuu.
Wargę.
Ostro jak piorun.
No, no nie. O, odepięła się łowca.
Proszę.
No to pierwsza zdobycz na dzisiaj. Która jest godzina, jak mogę wiedzieć?
Momento.
W sumie szczęśliwy czasu nie liczą.
Ale nie, chcę o siódmej jedenaście, po półtorej go-, minęło półtorej godziny, odkąd tu jesteśmy i
Pierwsza, pierwsza ryba o siódmej jedenaście. Dobrze. Idzie do...
czwarte branie.
Jezu, to taki karach.
Chodź go wczepię do tego. Do biurka.
Ładnie, ładnie.
Dobra. To kończymy to, nie?
No.
Drugie branie. Druga ryba. Troszkę taką. No, miniaturka. Miniaturka. <laughs> Kolega branie pod kobir.
No Dawidzie, wciepnij do wody.
Czyli honory. Ale taką kurde, nie? Ty, taką malutka zabrała jak normalnie karp. Ry- Rybka idzie do wody. Za mała, żeby ją trzymać w
Popłynęła się. Szkoda takiej rybki, niech jeszcze rośnie. I co powiesz,
dwa zero. Deklasacja.
Danielu,
Co ja mogę powiedzieć na ten temat?
o twojej zdobyczy?
To był... Fajnie, że coś było, ale liczy, li, liczyło się na większy.
Mogło być większe.
Zdobycze niż ta, co teraz była.
No. Ja tutaj na razie nic. Trzeci rzut zero. Ani szkubnięcia, ani drgania, nic. Kompletnie.
Metoda na, na naszych stawach się nie sprawdza.
Kolega tutaj Dawid miał takie kilka brań,
Kilka brań było, ale wszystko takie puste raczej. Metoda na naszych łowiskach w Rudzie Śląskiej się nie sprawdza. Jak na razie za bardzo. Będziemy na jutrzejszy wypad kombinować coś bardziej w stronę koszyków zanętowych. I wtedy zobaczymy, ocenimy, czy jest lepiej na standardowym koszyczku przelotowym, czy jednak metoda, czy jednak metoda bierze górę. No jak na razie przegrywamy z klasycznym gruntem dwa zero. Tak jak zresztą było tydzień temu ostatnio na wypadzie. Kolega nas zdeklasował, złowił osiem ładnych karasi, w większości ponad trzydzieści cztery centymetry.
ale było sześć zero.
No ja wtedy byłem bez brania, a kolega trzymający teraz kamerę złowił wtedy lina trzydzieści siedem. No ale tak, jedną rybę największą.
Jedną, ale największą za to rybę.
Powiedzmy, że jak na razie klasyczny grunt wygrywa z metodą. Być może po prostu metoda nie jest tak skuteczna na takich zwykłych łowiskach yy, niekomercyjnych. Jeszcze to, jak mówię, jutro to ocenimy i, i naprawdę ocenimy dokładnie to i powiemy Państwu, jak to wygląda. To jest skuteczniejsze. Kolejna ryba. Daniel, kolejne ładne branie. Ale chyba coś tym razem coś małego. Ale holuje, holuje. Sorry, podejdźmy. Zobaczmy, co to jest. No, coś małego na pewno. A, wzdręga.
Oko.
O, daj do, do góry normalnie. Zwykły grunt kontra metoda trzy zero. Daniel deklasacja.
Kurwa, kaj ty z tym idziesz, ty, ja pierdolę.
Leż. No, połóż ją. Dobrze, odczepię Damian. Połóż wędka normalnie na ziemi. Tak tutaj.
Czepiemy się.
O. Tak o ten. Myślę, że w granicach tam dwudziestu dwóch centymetrów ma. Danielu. Czyli honory.
siedemnaście może.
Może. O. Taka sztuczka. O! Ale śliski, śliski, śliski Henry.
Leci do wody. Albo, no, do wody, dobra. Bum!
Poszła.
No to trzy zero, jak się czujesz, Danielu?
Dobrze, ale to nie ukrywajmy, że liczę na większe sztuki niż te dwie, co były przed chwilą. Ale jest karaś. Jeden, który na razie mnie zadowolił. Poczekamy dalej.
E, powiedzmy sobie szczerze, hapol. Normal, normalny hapol.
Hapol i to jeszcze raz hapol. Kolega znów ma branie.
Coś wielkiego.
Coś wielkiego. Tym razem jest to jednak chyba okaz.
Coś. Coś większego.
Taki dość wielki.
Tutaj kolega operator miał też ładne branie, ale niestety majta.
No, majta. Branie takie w sumie, kurde.
Puste. Ale jest coś fajnego, jest coś fajnego. Ale kamery woda, no patrz co robisz.
O jebany.
Jest wielkie, ja?
No szukam go, kają go ciśnie. A, mu spierd...
Ale nie.
uciekło. Nie widać go jeszcze. O, wypływo.
Lewo, lewo. Chyba, że, chyba, że po prostu alga ciągnie, że myślisz, że to jest wielkie.
Ale mo coś.
Coś tam jest.
Coś mo.
Lewo z nim, w lewo, to w lewo.
Coś mo.
Coś tam jest, może nie jest wielkie, ale coś tam jest. Lin, linek. Tym razem linek, malutki.
No, ale kurde, też fajnie zabrał.
Kurwa, ale...
Algi, algi spotegowały to, wiesz?
Też fajnie zabrał. O, elegancki lin.
Czekaj, o.
Nie jest za wielki. Nie za mały.
Ładny, ale prosiak, ładny prosiaczek.
Kurwa, myślę, że to będzie trochę większe, nie?
Bo ta alga, wiesz?
Mm.
Tak. Proszę. Uuu.
No, jak się jeszcze jak się rzucą.
Malutki linek, ale jaki piękny.
Ciepie się jak pierun.
Widać go tam.
Ja coś tam go widać.
O kur, kurde mol.
Czy nie, widać, widać, widać go.
Ja się zapiął tak, ty masz. Boże, ten choczyk, nie?
Przejebane, nie? Jakie to są chodziki?
Dobre. <laughs> A to są chyba y, ósemki, ale właśnie typowo właśnie y, na y, lin, lin karp. Dlatego są takie ostre i dobre. Ale śliski, śliski Grzesiu tym razem.
<laughs>
Mały, mały. No te, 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 jednak te algi spotygowały.
No.
No, halo! Śliski!
No jednak kurde wygrywa. Trzymaj się tam. Ja nie będę patrzył, bo tutaj jednak nie, nie branie.
O. Daj, daj mi ta kamerka. Proszę, twoja rybka. Mają śliski. Tak.
No ładny, ładny okaz.
Śliski Willy!
Łowca ładny, piękna rybka, kurde, patrzcie, jakie złotołuska.
Ej! Śliski Willy!
Złotołuska, dzióbek.
No, dzióbek rozwalony przez to, tak.
Szczęśliwy, szczęśliwy łowca.
O.
I do wody rybka.
I do wody. Kolejna rybka. Oto trzecia już, która idzie do wody. A ciebie się
Poszł.
poszł.
Także widać, jak widać, ryby są różne, biorą, atmosfera wspaniała.
Różne. Tak.
Tylko się cieszyć.
Coraz lepiej, a to dopiero po... No, ile to minęło?
Powiedzmy, że...
Trzy godzinki może, jak my jesteśmy tu właśnie na tym łowisku.
Jest klimacik, jest klimacik.
Było parę ładnych brań. Tu kolega Damian miał jedno. Wspaniałe.
No ale
Opowie, opowie, opowiedz o tym, jak bardzo to schrzaniłeś.
Aczkolwiek za...
nie powiem nic na temat.
Eee, zdruzgotany przyjaciel, zdruzgotany bardzo. Dobra.
Było widać, że to było coś wielkiego, bo to było w sumie bez żadnego rgania, tylko po prostu było pszt, wygięcie i dziękuję, no po prostu za późno, że zaciął, no i nic, mamy co.
Naprawdę ta wędka wygięło.
Kolega jeszcze niedoświadczony, ciągle się uczy.
No, no. Człowiek się uczy całe życie, no i tak jest tym razem, no. Dziękuję.
Następne bardzo ładnie branie, ale chyba teraz coś wielkiego, co? Daniel.
Kolejna rybka Daniela.
Tam, to w ogóle jest?
To idzie do ciebie.
Idzie, idzie. O, ale muruje, muruje. Ło! Pięknie. No Damian, nagrywaj, nagrywaj. No wymyć go jeszcze, ale karaś ładny. O, ale zali walczy. Jest, jest, jest.
Jest karasiek. Pokutasiek.
Czekaj, czekaj, no.
O. Ładny. Ale mniejszy, mniejszy.
Mhm.
Mniejszy, no.
Mniejszy.
Ale ładny ma grzbiet, grzbiecik.
Ja, takie szerokie, takie szerokie są, nie?
Szerokie, no.
O, łowca.
No, trzymaj mu to.
Oto, o, ładny karasiek.
No druga z takich większych dzisiaj rybek.
No. I do, na razie jeszcze do Moneca, a później się pokażę, co by tam mieli. Albo do wody, jak chcesz, obojętnie.
No to w sumie za mały jest.
Idź do wody, idź do wody.
Do wody już. Sama radość z chwycenia.
Właśnie, dokładnie. O, ale ruszył!
A ty. No i poszedł.
I poszedł.
Proszę.
No, kończymy dzisiaj łowienie. I wyniki, co by nie powiedzieć, były dobre. Dwa karasie, karaśki, jeden linek, kilka wzdręg, w tym jedna moja. Kolega zwyciężył dzisiejszy dzień. Jeszcze tylko wypuścić karasia do wody, siatki i można zakończyć łowienie. O, karaś, o.
No to boś się zahaczył, ale Jacek, no spokój mi tu. Wszyscy lubią. O, i taki karasiek.
No, taki ładny.
Przybliż teraz fajnie, niech widzowie widzą, że rybki wypuszczamy. O. I leci. Jak polos!
Nie jak poszła.
Pięknie. Taki dzień. Taki.
Elegancko. Tam się pan pakuje. Tutaj jeszcze macie kamerującego. Oczywiście nic.
Wielki prze...
Brania były.
Wielki przegrany.
Nie tym razem, może innym razem będzie lepiej.
Może jutro.
Może jutro. Także żegnamy. Do widzenia.
Na razie.
Żegna was Dawid Kołodziej, Daniel i Damian.
I to <laughs> Kleczewski.